Czy wiecie, skąd się bierze prąd?
Sterczy w ścianie taki pstryczek, mały stryczek, elektryczek. Jak tym stryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi mig. Bardzo łatwo, pstryk i światło. Potem pstryknąć jeszcze raz, zaraz mrok otoczy nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu widać światła blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie pstryczek. Widno, jasno. Ciemno, jasno.
To oczywiście żart. Prąd przypływa do nas z elektrowni. Jest to zakład wytwarzający energię elektryczną przez przetworzenie jej z innych rodzajów energii. Na przykład w elektrowni cieplnej spala się węgiel, co podgrzewa wodę, a wytworzona z niej para wodna napędza turbiny prądotwórcze.
Za korzystanie z prądu musimy płacić. Jeżeli go oszczędzamy, to mniej musimy płacić. To nam się opłaca, bo więcej pieniędzy zostaje na inne wydatki.
Po co oszczędzać prąd?
Są jeszcze inne powody, by oszczędzać prąd. Dymy wydostające się z kominów elektrowni bardzo szkodzą środowisku. Im więcej prądu zużywamy, tym więcej tych dymów powstaje. O ich szkodliwości dowiecie się uważnie, przysłuchując się scenie.
My jesteśmy szkodliwe tlenki. Powstajemy podczas spalania węgla, benzyny i gazu. Ja jestem tlenkiem siarki, a to jest tlenek azotu. Prawdziwe z nas czarne charaktery. Zaraz rzucimy się na ludzi, a oni muszą nas wdychać.
To przez nas ludzi bolą oczy, mają podrażnioną skórę, to my wywołujemy alergie, astmę i pylicę. Ludzie przez nas będą kichać, kaszleć i łzawić. To my spowodujemy bóle głowy, bezsenność i nowotwory.
Jeśli będzie nas dużo, to was zatrujemy. Wtedy będzie bolał was brzuch, będziecie mieli kołatanie serca, wymioty oraz możecie stracić przytomność. Część z nas poleci wysoko do chmur, a gdy zetkniemy się z wodą, zamienimy się w...
Kwaśne deszcze powstają podczas reakcji tlenków azotu siarki i węgla z parą wodną w chmurach. Skutkiem ich działań jest niszczenie liści, gorsze plony, mniejsze oczyszczenie powietrza, słabsza produkcja tlenu, zatrucie wody, ginięcie zwierząt wodnych, skażenie gleb, uszkodzenie zabytków, niszczenie rzeźb.
Tlenki azotu, siarki i węgla powstają przy spalaniu węgla, benzyny i gazu.
A gdy my spadniemy na ziemię, to zniszczymy roślinom liście i ich gliwy będą żółkły i umierały. Nie wydadzą płodów dla ludzi i zwierząt, nie oczyszczą powietrza, nie wytworzą tlenu. Udusicie się lub zginiecie z głodu.
Zatrujemy wody, będą chorowały i ginęły ryby oraz inne zwierzęta wodne. Skażona będzie gleba, wasza matka żywicielka. Zniszczymy wam budowle i rzeźby z trudem wznoszone. Jeśli takiego świata chcecie, wytwarzajcie nas więcej.
Czy teraz już wiecie, że jeśli tu włączasz prąd, to gdzieś dymi elektrownia, a powstające dymy są szkodliwe dla ludzi i przyrody?
By zachęcić Was do oszczędzania energii elektrycznej, wymyśliliśmy i wyszukaliśmy fraszki na ten temat.
Wszystkich dziś niepokój budzi, skąd energię brać dla ludzi, jak z nią mądrze się obchodzić, żeby sobie nie zaszkodzić.
Gazu, węgla użyj mądrze, by starczyło ich na dłużej.
Jeśli chcesz palić w dzień światło koniecznie, to sobie zamontuj baterie słoneczne.
Moje drogie panienki, gdy wychodzicie ze szkolnej łazienki i światło tam zapalacie, to o tym pamiętacie, by podczas wychodzenia wykonać gest zgaszenia.
I tym hasłem kończymy naszą scenkę edukacyjną. Dziękujemy za uwagę i proszę weźcie to pod uwagę.